Zazdrość w koronie dębu. Na skraju wielkiego lasu rósł potężny dąb, który wszyscy nazywali koroną lasu. Wśród jego gałęzi mieszkały dwie wiewiórki, Tusia i Pola. Obie były równie rude, zwinne i energiczne, ale miały zupełnie inne charaktery. Tusia była pogodna i zawsze gotowa do pomocy, a Pola, no cóż, czasem zazdrościła swojej przyjaciółce. Pewnego dnia wiewiórki przygotowywały się na zbliżającą się zimę. Tusia skakała z gałęzi na gałąź, zbierając żołędzie i orzechy, a Pola przyglądała się temu z ukrycia. Dlaczego wszyscy ją lubią? Mruknęła do siebie. To niesprawiedliwe, że zawsze jest w centrum uwagi. Hmm, może jak złożę więcej zapasów niż ona, ktoś wreszcie mnie doceni. Postanowiła więc zdobyć jak najwięcej orzechów. Pracowała bez wytchnienia, ale zamiast zbierać orzechy z ziemi czy gałęzi, podkradała je z kryjówki Tusi. Kiedy Tusia odkryła, że jej zapasy znikają, zmartwiła się. Polu, czy widziałaś może m- m- gdzieś moje orzechy? Zapytała. Mm, nie, skłamała Pola, patrząc gdzieś w bok. Mm, może ptaki je zabrały? Jednak wkrótce prawda wyszła na jaw. Tusia zauważyła charakterystyczne rysy na swoich orzechach w kryjówce Poli. Zamiast jednak się złościć, Tusia postanowiła porozmawiać. Polu, dlaczego to zrobiłaś? Zapytała spokojnie. Pola zarumieniła się i zalała się łzami. Bo, bo, bo zazdrościłam ci, przyznała. Ch- chciałam, żeby inni mnie podziwiali, tak jak podziwiają ciebie. Tusia westchnęła, a potem uśmiechnęła się ciepło. Polu, nie musisz niczego mi zabierać, żebym cię doceniła. Wiesz, co naprawdę sprawia, że ktoś jest lubiany? Hmm? To, jak traktuje innych. Jeśli chcesz, by ktoś traktował ciebie dobrze, najpierw ty musisz dobrze traktować innych. Dobro zawsze wraca. Pola wzięła sobie te słowa do serca. Od tamtej pory zaczęła pracować nad sobą. Nie tylko pomagała Tusi w zbieraniu zapasów, ale także oferowała pomoc innym mieszkańcom lasu. Dzięki temu Pola stała się znana z życzliwości i serdeczności, a ich przyjaźń z Tusią stała się jeszcze silniejsza. Wiewiórki przezimowały w zgodzie, a Pola zrozumiała, że zazdrość i chciwość nigdy nie prowadzą do szczęścia. Jaki jest morał? Morał jest taki, że zazdrość to uczucie, które potrafi niszczyć, ale można je pokonać, ucząc się współpracy, doceniając wartość prawdziwej przyjaźni i pamiętając, że jeśli chcemy być dobrze traktowani, sami musimy dobrze traktować innych.